Dobra, on już przestał gadać. To teraz... Ten typek mnie przeraża. Anatomia człowieka. Mikstura nie jest gotowa. Dokonam iniekcji. Aha. W mieszarce proszę zaplanować kolejność mieszania.
Proszę, Filip, proszę, pozwól mi żyć.
To żyj, facet, tylko nie w mojej głowie.
Nie zrobisz tego, nie starczy ci odwagi! No dalej, spróbuj tylko, jesteś tchórzem, dwunożnym dziwadłem, które dopiero co wypełzło z bagna. Nie masz jaj!
Ham. Dobra, notatki. Antidotum.
A widzisz? Wiedziałem, że tego nie zrobisz, a to oznacza, że od tej chwili za sterami zasiadam ja, cała naprzód!
Gościu, zamknij się i będzie fajnie. Dobra. Substancje chemiczne. Dolny rząd przycisków jest odwrócony, co oznacza, że przycisk po prawej ma 4, przycisk środkowy ma numer 5, a przycisk po lewej ma numer 6. 4, 5, 6. To jest 4, 5, 6. 4, 4. 5, 5, 6, 6. Jezu, to jak ja mam to... Czekaj, pierwsze wrzuciłem... Co ja wrzuciłem pierwszego? Gdzie mam tą karteczkę? Tu jest. Chlor. Co to zrobić? Jak to? Najwyższa zabezpieczenie jest substancja 65. Miała dostęp tylko do substancji 12 razy 67, które to stopniowo się sprawdziły. Substancja 65 się pewne różnice właściwościami od substancji 67 i została odkryta krótko przed uwolnieniem wirusa, więc wciąż powinna być przechowywana w laboratorium chemicznym. W sposób wszystkie środki chemiczne należy umieścić w miejscu. Dobra, to już jest. Substancję 65 należy umieścić w pojemniku. Dobra. Ważne, aby substancja chlor, aceton, jod, brom, azot i na koniec siarka.
Ja pierdzielę, to jak ja mam to powiedzieć? Przeprowadzić miksera do uderza przeciw 4, 5, 6. Najpierw chlor wrzucałem. No skąd mam wiedzieć, które to jest chlor? 5. Jezu, ile to jest kombinacji, ja pierdzielę. <laughs> Ja pierniczę! Ale ja mam fuks. Nie, to jest po prostu normalnie... Kurde, jestem genialny. Tak, to są normalnie umiejętności. Ja to wszystko wiedziałem. Chociaż tak naprawdę to nic nie wiedziałem, no ale... Co jest, kurde? Co znowu odpływa gościu? Pewnie padł mnie tu. Ła! Ła!
Cóż za wspaniałe ciało!
O cholera!
Jest moje, moje, moje!
On wstał! Oh shit. Już wolę do tamtych iść. Jaka muza, Jezu! To mnie po prostu dobija.
Jesteś...
Co jest, kurde? O oh.
Nie ma jednostek. Jest tylko wspólnota.
Haha! Zabijają go.
Jest tylko wspólnota.
I to jest to.
Okazało się, że był w większym stopniu człowiekiem, niż mu się zdawało.
Aha.
Człowieku, przyjmij ode mnie przeprosiny za jego czyny. Za to, co wkrótce zrobi. Także przepraszam. Nie chcę, byś mnie znienawidził.
Co za typek znowu do mnie gada? Jednego przestałem słyszeć, to drugi do mnie gada. Jezu, dziwna ta gra. No, gdzie ja jestem? Aha, fajnie. Czy to sen?
Nie obawiaj się, człowieku. To miejsce znajduje się w twoim umyśle. Jeśli znasz siebie, nie masz powodów do niepokoju. Ja zaś mogę utracić wszystko.
Był już jeden przed tobą, człowiek imieniem Howard. Był słaby. Człowiek we wspólnocie, w grupie, potężniejszy jest nawet ode mnie, lecz w pojedynkę pozostaje słaby.
Dokładnie.
Mimo to nie zamierzam cię lekceważyć, człowieku, i poddaję się twej woli. Zmuszony jednak jestem, wbrew własnym pragnieniom, rozniecić twój gniew jeszcze bardziej.
Fajnie tu.
Człowiek nie potrafi stworzyć wspólnoty, która mogłaby się ze mną równać. Każda jednostka dąży ku swym własnym celom. Tymczasem ja jestem jednością i dlatego udało mi się pokonać tych, którzy zakłócili mój spokój.
Tak. Ja nie zakłóciłem twojego spokoju.
Przetestuję twoje reakcje, człowieku. Gdy przekonam się, dokąd zmierzasz, otrzymasz odpowiedzi, których szukasz i jeśli będzie trzeba, dostaniesz swą zemstę.
Ciekawe za co. Za śmierć mojego ojca? Znaczy jego ojca. No, mniejsza o to. Filipa. Wysłuchaliśmy się, wysłuchaliśmy się i ciekawe, co teraz będzie się działo. Jest znowu. Co ja tutaj widzę? Jakieś bugi. Co jest? Co to?
Hej! Hej, tutaj!
No.
Podaj mi tę rurkę! Mogę nas stąd wydostać! No dalej, mamy mało czasu.
No dobra, luzik, no. Już ci podaję. To to? To jest żelazny pręt, a nie rurka, gościu. Opanuj nerwy. Masz.
Dobra, zostań tam. Zaraz wracam.
Ham. Wow.
Jestem twoim dłużnikiem. Powodzenia.
Aha, fajnie. Już koniec? Już się nagrałem? <laughs> Cudnie.
Współpraca to jedyne rozwiązanie. Ja działam jako jedność, choć jest mnie wielu. Dziękuję ci, człowieku.
Jezu, za co ty mi dziękujesz, facet? Przecież ja mu tylko rurkę podałem. No, ale dobra. Kolejne wczytywanie. I tak non-stop pewnie. Coś słyszę.
Coś słyszę, no ale... Coś mi chyba kumpel o tym mówił, że mam tego nie naciskać. O, siema. Haha. <laughs> Dobra, biegnę. Dlaczego oni zawsze za mną łażą? Tutaj mam iść? Chyba tak. To mi kumpel opowiadał. I tak mam non stop. Żeby ten baran podszedł pod te drzwi i mi je otworzył. Bo mam go nie zabijać. Tak mi przynajmniej kumpel radził.